Rzeczywiście e, zauważyłam siebie, bo większość mojego życia e, odrzucałam siebie. Przechodziłam zupełnie albo obojętnie, albo bardzo krytycznie, tak? Czyli albo mi się coś nie podobało, albo w ogóle nie chciałam na to zwracać uwagi. I kiedyś, już nie pamiętam, kto był tym nauczycielem moim, bo tych nauczycieli było dużo, ale powiedział takie coś, z czym ja dzisiaj też się dzielę z moimi podopiecznymi, jak jest ten temat, na przykład w kontekście ciała, tak? Ja bardzo długo nienawidziłam swojego ciała, pomimo tego, że ono robiło wszystko dla mnie, wszystko. I zdobyło dla mnie tak dużo, to ja jej tak odpychałam. Po prostu nie podobał mi się mój brzuch, nie podobały mi się moje nogi, e, odzywałam się do siebie bardzo niefajnie, jesteś gruba, wstrętna i tak dalej. To były moje jakieś kompleksy z, z dzieciństwa i to był ten mój dialog i to, to było to e, myślenie, które wywoływało u mnie emocje bardzo niskie, tak? I reakcje też były niskie. Kiedyś powiedziała taka nauczycielka, a gdyby twoja najlepsza przyjaciółka powiedziała do ciebie, Boże, jaka ja jestem gruba i zaczęła być tak marudzić, a ty wiesz, że ona jest przepiękna, jest sprawna, jest mądra, jest w ogóle, no, ubóstwiasz ją od... Chciałabyś, chciałaś zawsze być tak jak ona. I co byś jej powiedziała, gdyby ona tak przyszła i by ci zaczęła smęcić i mówić, że jesteś okropna, brzydka, bla, tłusta, garbata, krzywa? To bym powiedziała do niej, że w ogóle walnij się w łeb, jesteś najpiękniejsza w ogóle na świecie, ja cię uwielbiam, ja cię kocham, po prostu jesteś moją najlepszą przyjaciółką, przestań tak mówić.